Mam kilku konkretnych klientów, z którymi pracowałem nad tym, że chcieli zmienić kierunek kariery i część z nich, w sensie wyjść z firmy i znaleźć inną firmę albo założyć własną, ale część z nich motywowała się czym? Motywowała się tym, że nie lubiła tej sytuacji w firmie, nie lubiła relacji z prezesem, z zarządem. I ja mówię, no to czemu tego, tego i tego nie powiesz? Czemu nie wyłożysz te kart na stół? Nie, no Adam, no przestań, no wiesz jak jest. Ja mówię, no ale co jak jest? Nie, no nie rozumiesz, ale to wyjaśnij mi. Co masz konkretnie w głowie? No stary, no to przecież jak ja im to powiem i się to nie spodoba, to mnie wywalą. Aha, okej. Czyli kierujesz się obawą związaną z tym, że cię wywalą, tak? No tak, okej. No to teraz tak. Ta myśl, ta obawa tak naprawdę wpływa na to, że ty nie jesteś w stanie zawalczyć o to, o co ci należy, o co ci chodzi, na czym ci zależy. No tak. No dobrze. No to teraz zawsze albo nic z tym nie robisz, albo wychodzisz z tej firmy, albo zawalczasz. Jeśli chcesz zawalczyć, musisz zaakceptować najgorszy scenariusz. I jeśli go nie zaakceptujesz, jeśli nie przygotujesz na ten scenariusz, to nigdy nie podejmiesz tego działania.